Myślałeś, że w końcu ją znalazłeś, prawda? Tę jedną kobietę, która kochałaby cię szczerze, gwałtownie, z szacunkiem. Ten rodzaj miłości, który nie blaknie, nie chwieje się i nie sprawia, że kwestionujesz własną wartość. Ale zamiast tego, to co miałeś, nie było miłością. To była gra. Pięknie stworzona iluzja. Maska. Uśmiechała się, jakby to czuła naprawdę. Dotykała cię, jakbyś był ważny. Obiecywała rzeczy, których nigdy nie zamierzała spełnić. A najbardziej szalona część. W głębi duszy zawsze wiedziałeś, że coś jest nie tak. Ta cicha pustka nie była dezorientacją. To była prawda pukająca do drzwi. Twoja dusza poczuła pęknięcia na długo, zanim twój umysł je zrozumiał. I dzisiaj porozmawiamy o tych pęknięciach. Ponieważ panowie, i mówię to z sympatią, nie straciliście dobrej kobiety. Uciekliście od artystki scenicznej. Oto ujawniam 5 sygnałów, że ona nigdy cię naprawdę nie kochała. Sygnał numer 1. Ona nigdy nie ceniła cię jako mężczyzny. Miłość to nie tylko uczucie, to uznanie. Kobieta, która naprawdę cię kocha, nie tylko zauważa to, co robisz, czuje to, kim jesteś. Twoją obecność, twoją ugruntowaną pewność siebie, twoją męską stałość. Tę energię mam to pod kontrolą, przy której prawdziwe kobiety się relaksują. Ale ona nie mogła poczuć nic z tego. Mógłbyś przenieść dla niej góry, a ona i tak zapytałaby, co jeszcze? Ponieważ nie ceniła ciebie, ceniła korzyści, jakie z ciebie czerpała. Kiedyś pracowałam z mężczyzną odnoszącym sukcesy przedsiębiorcą bystrym i lojalnym. Powiedział mi, że dał jej wszystko. Wycieczki, prezenty, niespodzianki. Ale ona nigdy nie powiedziała mu, że jest z niego dumna. I powiedziałam mu prawdę, której nigdy nie chciał przyznać. Ona nie zakochała się w twojej energii. Zakochała się w twoim wysiłku. Kiedy kobieta łączy się z energią mężczyzny, łagodnieje, szanuje jego ciszę, ufa jego przywództwu. Ale kiedy kobieta jest ślepa na tę energię, traktuje twoją siłę jak zagrożenie, a twoją hojność jak należne prawo. Jeśli czułeś się przy niej niewidzialny, to dlatego, że nigdy nie patrzyła na ciebie, tylko przez ciebie, skanując, co możesz jej zaoferować w następnej kolejności. Prawdziwa miłość ceni człowieka, nie usługę. Sygnał numer 2. Ona nigdy nie doceniała twojego wysiłku. Niech zgadnę. Dawałeś i dawałeś i dawałeś, mając nadzieję, że pewnego dnia w końcu dostrzeże twoją wartość. Przepraszałeś, kiedy nie byłeś w błędzie. Uginałeś się, żeby ona się nie złamała. Próbowałeś być jej spokojem, jej obrońcą, jej kotwicą.
Ale jakoś im więcej dawałeś, tym mniej ona to doceniała. Jej wdzięczność nigdy nie wzrosła. Wzrosły tylko jej oczekiwania. Myślałeś, że jeśli będziesz kochał mocniej, w końcu zobaczy, jak bardzo jesteś lojalny. Ale oto mroczna psychologia tej sprawy. Kiedy dajesz za dużo, uczysz kogoś, by cię nie doceniał. Miłość to wymiana, nie ekstrakcja. Kiedy jedna osoba ciągle daje, a druga ciągle bierze, polaryzacja się załamuje. Mężczyzna się wyczerpuje. Kobieta traci szacunek. A związek staje się powolną śmiercią emocjonalną. Nadmierne dawanie osłabia twój męski rdzeń. Przechodzisz od bycia mężczyzną, którego ona pragnie, do mężczyzny, którego może kontrolować. Miłości nie udowadnia się przez wycieńczenie. Odczuwa się ją przez równowagę, gdzie dwie dusze karmią płomień. Sygnał numer 3. Ona nigdy nie mówiła o przyszłości. Energia nigdy nie kłamie. Słowa tak. I jeśli unikała rozmów o przyszłości z tobą, to dlatego, że już wiedziała. Nie było cię w jej przyszłości. Mogłeś słyszeć rzeczy w stylu: uwielbiam spędzać z tobą czas. Jesteś niesamowity. Sprawiasz, że jestem taka szczęśliwa. Ale w momencie, gdy wspominałeś o czymś o rzeczywistym ciężarze, wspólnym mieszkaniu, małżeństwie, planach długoterminowych, unikała tego jak kuli. Obracała to w żart, zmieniała temat, udawała zdezorientowaną lub mówiła: po prostu cieszmy się chwilą. Panowie, kiedy kobieta jest zakochana, nie może powstrzymać się od mówienia o przyszłości. Jej energia naturalnie przesuwa się w stronę tej wizji. Wyobraża sobie rozwój, doświadczenia, życie budowane ramię w ramię. Unikanie przyszłości to nie dezorientacja, to jasność. Jeśli spędzaliście każdy weekend razem, ale ona zamierała przy rozmowach o przyszłości, rzeczywistość jest taka, że jej dusza już zaplanowała wyjście. Jej ciało po prostu jeszcze nie odeszło. To jak trzymanie za rękę ducha. Ona tam jest, ale nic w niej nie wybiera już ciebie. Przestań mylić fizyczną obecność z emocjonalnym zaangażowaniem. Sygnał numer 4. Bardziej zależało jej na tym, co dawałeś, niż na tym, kim byłeś. Oto prawda, której większość mężczyzn nie chce przyznać. Możesz kupić uwagę. Możesz kupić czułość. Możesz nawet kupić intymność. Ale nie możesz kupić miłości. I to tutaj wielu mężczyzn wpada w manipulację, nie widząc tego.
Ponieważ kobiety, którym brakuje emocjonalnej głębi, wiedzą dokładnie, jak wykorzystać twoją niepewność jako broń. Wiedzą, kiedy mężczyzna daje z pełni, a kiedy daje z pustki, z tej desperackiej potrzeby bycia wybranym. Jeśli za każdym razem, gdy coś jej kupowałeś, była czuła, ale następnego dnia stawała się zimna jak lód, to nie była czułość. To było warunkowanie. Nauczyła się nagradzać cię po tym, jak dawałeś. Nauczyłeś się dawać, aby uniknąć jej utraty. To nie jest połączenie. To emocjonalny hazard. Jeśli każda chwila czułości zdarzała się po tym, jak wydałeś pieniądze, włożyłeś wysiłek lub pracę emocjonalną, to ona nie kochała twojej duszy. Kochała twoją usługę. Kiedy kobieta ociepla się tylko po transakcji, czy to finansowej, czy emocjonalnej, to nie jest partnerstwo, to zależność, to wygoda. Prawdziwa miłość widzi mężczyznę stojącego za wysiłkiem. Jeśli ona zostawała tylko wtedy, gdy dawałeś, nie była z tobą. Była z twoimi zasobami. Sygnał numer 5. Nie było jej w twoich najciemniejszych momentach. Ten sygnał oddziela prawdziwą miłość od wszystkiego innego. Ponieważ prawdziwa miłość nie znika, gdy życie staje się mroczne. Ona się pogłębia. Jeśli uciekła, gdy sprawy przybrały trudny obrót, to nie była twoją partnerką. Była pasażerką czekającą na kolejną wygodną przejażdżkę. Jeśli straciłeś pracę, a ona przestała odbierać twoje telefony, mówiąc, że potrzebuje przestrzeni, to nie jest przestrzeń. To porzucenie. Kobieta połączona z twoją duszą nie ucieka przed twoimi cieniami. Nie potrzebuje, żebyś był idealny. Potrzebuje tylko cię czuć. Energia ujawnia się w ciemności. A kiedy wszystko wokół ciebie się wali, dowiadujesz się dokładnie, na czym zbudowana była jej miłość. Jeśli kochała sukces, odejdzie, gdy on upadnie. Jeśli kochała status, odejdzie, gdy on się zmieni. Ale kobieta, która kocha ciebie, twoją istotę, nie znika, gdy świat pęka. Podchodzi bliżej. Trzyma cię za rękę, gdy stoisz w popiołach. Nie dlatego, że błyszczysz, ale dlatego, że czuje się bezpiecznie nawet w twoim cieniu. Jeśli zniknęła, gdy byłeś na dnie, nigdy cię nie kochała. Kochała tylko tę wersję ciebie, która przynosiła jej korzyści. Pozwól jej odejść. Ponieważ nie straciłeś miłości. Straciłeś iluzję, a iluzje są po to, by pękać. Prawdziwa praca nie polega na ściganiu lepszych kobiet. Polega na staniu się mężczyzną, który nie przyciąga już tych niewłaściwych. Mężczyzną, którego granice są nienaruszalne. Mężczyzną, którego energia wymaga szacunku. Mężczyzną, który nie myli potencjału z partnerstwem. Mężczyzną, który zna różnicę między byciem pożądanym a byciem wykorzystywanym. Kiedy twoja energia wzrasta, wszystko wokół ciebie się zmienia. Nie gonisz miłości, przyciągasz ją.
Nie udowadniasz swojej wartości, ucieleśniasz ją. Właściwa kobieta nie zostanie przyciągnięta przez to, co możesz zapewnić, ale przez to, kim jesteś w swojej istocie. A kiedy odbudujesz tę wewnętrzną siłę, te iluzje, na które kiedyś się nabierałeś, nigdy więcej cię nie zwiodą. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że masz odwagę zmierzyć się z prawdą. Nie pozwól, by ból zaćmił twój osąd. Pamiętaj, że zasługujesz na prawdziwą więź, a nie na grę. Jesteś wartościowy przez to, kim jesteś, a nie przez to, co dajesz. Jeśli kiedykolwiek czułeś, że nie jesteś wystarczający dla tej kobiety, wiedz, że problemem nie była twoja wartość, lecz jej ślepota. Dołącz do nas, jeśli chcesz dalej odzyskiwać swoją moc. Powiedz mi, który z tych sygnałów otworzył ci dziś oczy? Zostaw komentarz poniżej, przeczytam go osobiście.